Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Od pewnego czasu w kontekście planów modernizacji i rozbudowy polskiego lotnictwa pojawiają się głosy, zgodnie z którymi Polacy potrzebują samolotów F piętnaście. Nie jest to nowa koncepcja. Po raz pierwszy plany wprowadzenia samolotów F piętnaście na wyposażenie polskiego lotnictwa pojawiały się jeszcze w czasach, gdy Polska nie była członkiem Paktu Północnoatlantyckiego. W latach dziewięćdziesiątych polskie lotnictwo było wyposażone w starzejące się w szybkim tempie samoloty mig dwadzieścia jeden, mig dwadzieścia trzy stacjonujące w Redzikowie, nowoczesne jak na początek lat dziewięćdziesiątych samoloty myśliwskie i wielozadaniowe mig dwadzieścia dziewięć, samoloty Su dwadzieścia dwa, a także samoloty szkolno-treningowe wykorzystywane także w charakterze maszyn uderzeniowych, czyli T S jedenaście Iskra. Od początku lat dziewięćdziesiątych ówczesny dowódca polskiego lotnictwa, generał pilot Jerzy Gotowała, podejmował próby modernizacji lotnictwa poprzez pozyskanie samolotów produkcji amerykańskiej. Początkowo planowano wykorzystanie maszyn F szesnaście starszych typów, ale z czasem pojawiła się także koncepcja wprowadzenia do służby w polskim lotnictwie cięższych F piętnaście. Dlaczego dowództwo polskiego lotnictwa było w większym stopniu zainteresowane zakupem używanych maszyn amerykańskich niż rozwijaniem własnych konstrukcji? Odpowiedź jest dość oczywista. Po pierwsze, polski przemysł lotniczy, podobnie jak reszta gospodarki, przeżywał poważne problemy związane z transformacją ustrojową. Wiele zakładów, które do tej pory produkowały skomplikowane samoloty rolnicze, jak choćby maszyny z napędem odrzutowym przeznaczone do opylania wielkich pól w radzieckich kołchozach, musiało odnaleźć się w realiach gospodarki rynkowej, gdzie popyt na samoloty tego typu był niski albo prawie żaden. Ponadto rynek nie potrzebował dużej ilości nieskomplikowanych samolotów typu A N dwa, które można było produkować w Mielcu na dużą skalę. Kolejnym problemem Polaków był niewielki poziom oferowanej w polskich maszynach awioniki, która w większości musiała być sprowadzona z zachodu, no a ponadto spore ceny, które oczekiwano za polskie samoloty. Brakowało także odpowiedniego zaplecza marketingowego. W tych warunkach polski przemysł lotniczy przystąpił do prac nad budową własnych maszyn bojowych, których wprowadzenie do służby miało uratować miejsca pracy i dać rację bytu zakładom między innymi w Mielcu. No, problem polegał na tym, że program samolotu Iryda był drogi i budził skrajne reakcje, zwłaszcza gdy do wojska zaczęły trafiać pierwsze samoloty. Kolejna kwestia to fakt, że polscy wojskowi pozostawali pod przemożnym wpływem wydarzeń w Iraku, gdzie dopiero co dobiegła końca operacja Pustynna Burza, która była uznawana za najbardziej widoczny dowód wyższości samolotów produkowanych w Stanach Zjednoczonych nad maszynami produkcji radzieckiej używanymi między innymi przez polskie lotnictwo. Trzecim poważnym wątkiem, o którym trzeba powiedzieć, Były problemy finansowe, które odczuwała zarówno Rosja, która do tej pory była głównym kontrahentem dla polskiego przemysłu lotniczego, jak również sama Polska, no a to z kolei powodowało, że Polacy nie byli w stanie odpowiednio doinwestować własnego przemysłu. Ten z kolei nie był konkurencyjny na rynkach zachodnich, które w teorii powinny być zainteresowane zakupem tanich samolotów produkowanych w Polsce. No właśnie, w teorii, bo w praktyce zakup nowego samolotu wyprodukowanego w Polsce był kompletnie nieopłacalny, tym bardziej, że można było tanio pozyskać mnóstwo zachodnich, a nawet poradzieckich maszyn pochodzących z demobilu. Polska nie zamierzała też mieszać się do współpracy z nowymi państwami, które powstały na gruzach Z S R R. Zresztą ich problemem nie był brak samolotów, tylko właśnie nadmiar setki, jeśli nie dziesiątki setek starych poradzieckich maszyn, z którymi nie było co zrobić, zalegały na Białorusi, na Ukrainie. W zasadzie jedyną szansą, by sprzedać polskie samoloty, to była współpraca z Ameryką Południową, gdzie zainteresowanie zakupem podobnych maszyn mogłoby zostać wykorzystane do uratowania polskiego przemysłu. No ale tam zainteresowanie zakupem takiego samolotu wyrażały głównie grupy, które byłyby zainteresowane raczej transportem narkotyków z Ameryki Południowej do U S A. Na to jednak nikt nie chciał się zgodzić, no powody były dosyć oczywiste. Polska stałaby się państwem, które wspierałoby przemysł narkotykowy, no a to by wyglądało bardzo źle. W tych warunkach najlepszym rozwiązaniem wydawało się pozyskanie używanych samolotów bojowych z amerykańskich zapasów, tak by zmodernizować polskie lotnictwo. Co mogło pójść nie tak? W teorii nic, w praktyce wszystko. Po pierwsze, koszt szkolenia personelu latającego i technicznego. Po drugie, brak części zamiennych. Po trzecie, Polska mogła pozyskać tylko samoloty używane, pozbawione większości systemów używanych wówczas przez Amerykanów. Możliwości operacyjne tych maszyn zakończyłyby się na początku drugiej dekady dwudziestego pierwszego wieku, więc też nie było to rozwiązanie długofalowe. I właśnie w tych okolicznościach pojawiła się koncepcja pozyskania samolotu wielozadaniowego F piętnaście. Pierwszy kontakt z F piętnaście miał generał pilot Gotowała, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku odwiedził bazę Ramstein w Niemczech. Był to okres, w którym Polska zaczynała swoją drogę do NATO. Generał podczas wizyt w Niemczech zapoznał się z kilkoma typami amerykańskich maszyn, którymi krótko potem wyraził zainteresowanie. Jednym z nich był właśnie F piętnaście. Jakiś czas potem loty zapoznawcze na F piętnaście wykonali kolejni piloci. Pierwszym z nich był major pilot Ryszard Bruździak, który wykonał lot zapoznawczy na samolocie F piętnaście D z czterysta trzydziestego dziewiątego Dywizjonu Myśliwskiego, wchodzącego w skład czterdziestego ósmego Skrzydła Myśliwskiego amerykańskich Sił Powietrznych. Do lotu doszło podczas wizyty amerykańskich lotników w bazie w Słupsku.
Minęło kilka lat, a polskie władze zaczęły wyrażać zainteresowanie zorganizowaniem przetargu na samoloty wielozadaniowe, które miałyby zastąpić samoloty mig dwadzieścia jeden. Jednocześnie z polskiego lotnictwa wycofano migi dwadzieścia trzy. Wszystko zaczęło układać się w logiczną całość. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku podczas ćwiczeń Orli Szpon doszło do kolejnych lotów zapoznawczych z samolotami F piętnaście. Pojawiły się nawet pierwsze konkretne propozycje. Niestety ponownie dotyczące samolotów, które miały za sobą całe lata służby w amerykańskim lotnictwie. Planowano, że Polska otrzyma samoloty w wersji F piętnaście R. F piętnaście R, które miały być przekazane Polsce, to zmodernizowane samoloty F piętnaście A B poddane poważnym remontom i modernizacjom. Oczekiwano, że samoloty będą mogły pozostawać w służbie do około dwa tysiące dwudziestego roku. Modernizacje obejmowały między innymi zamontowanie nowych silników, a także wprowadzenie nowego radaru A N A P G siedemdziesiąt, który stosowano w samolotach F piętnaście E. Radar mógł śledzić zarówno cele powietrzne, jak również cele naziemne. W tych warunkach nowa maszyna mogłaby wykonywać zadania uderzeniowe. Ostatecznie jednak Polacy nie zdecydowali się na zakup maszyn tego typu. Podczas kolejnych przetargów pojawiały się dwie amerykańskie maszyny, czyli F szesnaście i F piętnaście. Były nawet okresy, kiedy dochodziła trzecia, czyli F A osiemnaście Hornet, ale ostatecznie z rywalizacji o polski rynek zwycięsko wyszły F szesnaście. W przypadku samolotów F piętnaście nie doszło nawet do sformułowania żadnej sensownej oferty na ich zakup. W tych warunkach pod koniec lat dziewięćdziesiątych największe szanse na wejście do służby w polskim lotnictwie miały samoloty F A osiemnaście Hornet i F szesnaście. Temat modernizacji polskiego lotnictwa wojskowego umarł śmiercią naturalną i przez kilka lat panował tak zwany święty spokój. Po wycofaniu z eksploatacji migów dwadzieścia jeden do Polski zaczęły docierać samoloty F szesnaście, które przez wiele lat pozostawały symbolem nowoczesności i otwarcia polskiego lotnictwa na zachód. Był tylko jeden problem. Polskie lotnictwo wciąż korzystało z samolotów T S jedenaście Iskra, Su dwadzieścia dwa oraz mig dwadzieścia dziewięć, które poddawano modernizacjom i remontom, ale remonty te były trudne do przeprowadzenia. Aż w końcu kilka lat temu okazało się, że po remoncie w samolotach mig dwadzieścia dziewięć zaczęły się problemy z fotelami katapultowanymi. Doszło do kilku katastrof, zginęli piloci. Na krótko zawieszono loty na migach, by po doprowadzeniu ich do stanu pozwalającego na dalszą eksploatację ogłosić, że problem został rozwiązany, a Polska już niebawem podejmie starania o pozyskanie samolotów F trzydzieści pięć, które rozwiążą wszystkie problemy polskiego lotnictwa.
Zapowiadało się pięknie, wyszło tak sobie, bo oto dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rozpoczęła się wojna na Ukrainie. Od samego początku pojawiały się głosy, zgodnie z którymi Polska już niebawem rozpocznie przekazywanie samolotów mig dwadzieścia dziewięć. Proces rozpocząłby się znacznie wcześniej, gdyby nie zdecydowana postawa Amerykanów, którzy kilkukrotnie zwrócili polskim władzom uwagę, że Warszawa nie może oczekiwać na dostawy samolotów, które zastąpią migi dwadzieścia dziewięć, a mówiło się nawet o dostawie starszych samolotów typów F szesnaście. W kolejnych miesiącach pojawiła się koncepcja zakupu samolotów produkcji koreańskiej, co zresztą zostało zrealizowane. Rozwiązanie znalezione, sprawa rozwiązana. No niekoniecznie. Dlaczego? Oprócz wycofania samolotów mig dwadzieścia dziewięć Polska zastąpić musi także samoloty Su dwadzieścia dwa. To pierwsza i paląca sprawa, gdyż flota suczek, jak pieszczotliwie nazywane są maszyny tego typu, starzeje się równie szybko jak flota migów, chociaż jest to znacznie spokojniejsza starość niż w przypadku migów dwadzieścia dziewięć. Po drugie, samoloty F A pięćdziesiąt P L nie rozwiążą wszystkich problemów polskiego lotnictwa. Polska wciąż nie posiada samolotu, który można by określić mianem maszyny przewagi powietrznej, a głosy, zgodnie z którymi takie samoloty są Polsce niezbędne, pojawiają się coraz częściej. W lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdy pojawiła się informacja o zakupie F A pięćdziesiąt P L, ówczesny minister obrony narodowej stwierdził, że Polska będzie docelowo zainteresowana także pozyskaniem samolotów F piętnaście. Pojawił się jednak problem, gdyż obecnie jedynymi maszynami tego typu, które można by zamówić jako nowe, to najnowsza wersja nosząca oznaczenie F piętnaście E X. Niektórzy sugerowali, że pozyskanie maszyn tego typu jest kwestią kilku miesięcy. Niestety nic z tego nie wyszło, a nic nie wskazuje na to, by Polska godziła się na dostawy samolotów, które od wielu lat stoją na pustyni i teraz trzeba będzie je przywracać do stanu lotnego. Natomiast F piętnaście E X jest maszyną bardzo nowoczesną i bardzo drogą. Nie oznacza to wszakże, że na terenie Polski nie pojawiały się amerykańskie samoloty tego typu. Wprost przeciwnie. Wielokrotnie podczas ćwiczeń F piętnaście z amerykańskimi pilotami i członkami personelu naziemnego pojawiały się w Polsce, gdzie budziły zrozumiałe zainteresowanie polskich lotników i miłośników lotnictwa. Kilkukrotnie doszło nawet do dopuszczenia polskiego personelu technicznego do obsługi tych maszyn. Nagranie prezentujące polskich techników uzupełniających paliwo w samolocie F piętnaście pojawiło się także w tym materiale. Po raz ostatni amerykańskie F piętnaście pojawiły się w Polsce kilka miesięcy temu w ramach wzmacniania wschodniej flanki NATO. Zanim jednak przejdziemy do tych wydarzeń, warto sięgnąć do historii i przywołać kilka wypadków z ostatnich lat, gdy F piętnaście pojawiły się w Polsce. Na początek dwa tysiące dziewiętnasty rok w ramach ćwiczeń Rapid Panther W bazie w Powidzu rozmieszczono lotników z bazy R A F w Lakenheath. Maszyny pochodziły z amerykańskiego czterdziestego ósmego Skrzydła Myśliwskiego i nie pozostały w Polsce zbyt długo. Kolejnym dużym wydarzeniem związanym z obecnością dużej grupy lotników amerykańskich i samolotów F piętnaście w Polsce były ćwiczenia z kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdy w Polsce rozmieszczono dwadzieścia samolotów F piętnaście, którym towarzyszyły cztery F szesnaście. Amerykanie operowali z dwóch baz, w Łasku i Krzesinach. Samoloty F piętnaście były maszynami w wersji C i D i podobnie jak poprzednio były maszynami stacjonującymi w bazie Lakenheath w Wielkiej Brytanii. Samoloty należały do czterdziestego ósmego Skrzydła Myśliwskiego. Transport dla personelu naziemnego i części zamiennych zapewnił trzydziesty siódmy Dywizjon Transportowy z bazy Ramstein, który dostarczył transportowego Herkulesa C sto trzydzieści J. Ostatnie ważne rozmieszczenie samolotów F piętnaście w Polsce miało miejsce na początku lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, na kilka dni przed wybuchem wojny na Ukrainie. Wówczas do Łasku również skierowano kilka samolotów F piętnaście, które miały wspierać samoloty z Polski i Danii w ramach wsparcia dla misji NATO Baltic Air Policing. Amerykanów w Łasku zastał początek wojny na Ukrainie. Później, już po wybuchu wojny na Ukrainie, F piętnaście pojawiły się w grudniu ubiegłego roku i wówczas również stacjonowały w Łasku w ramach misji NATO Air Shielding. Czy samoloty F piętnaście przydałyby się w polskim lotnictwie wojskowym? Zdecydowanie tak, ale nie oznacza to, że zostaną przez nas pozyskane. Póki co nic na to nie wskazuje poza luźnymi deklaracjami. Musimy czekać. W pierwszym rzędzie na dostawy samolotów F A pięćdziesiąt P L, które dopiero wówczas będzie można sensownie ocenić, a później także na F trzydzieści pięć, na których przybycie trzeba będzie jeszcze troszeczkę poczekać. Tak czy inaczej, póki co nic nie wskazuje na to, by Polska była w stanie pozwolić sobie na zakup samolotów F piętnaście. Wśród użytkowników zagranicznych można wymienić między innymi bogate państwa z Bliskiego Wschodu, które od lat współpracują z Amerykanami, jak również Japonię. Wszystkie te państwa są znacznie bogatsze od Polski. No cóż, dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał przypadł Państwu do gustu. Zapraszam do subskrybowania kanału. Zapraszam także do wspierania zbiórki dla Krystiana, naszego kolegi, który potrzebuje operacji ręki. Chociaż nie lubię tego robić, to proszę także o wsparcie dla tego kanału, który znalazł się w dość trudnej sytuacji. Jeśli chcecie, aby filmy pojawiały się dalej, to zachęcam Was do stawiania mi wirtualnej kawy. Link do niej znajdziecie w opisie. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale, który powinien pojawić się na kanale już jutro. Wszystkiego dobrego, mam nadzieję, że do zobaczenia. Cześć Wam!